Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jadę dzisiaj w góry, będę na dwóch skupach złomu. Jestem na pierwszym. Zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego. Czy jest coś fajnego, czy nie. Idę patrzeć. Mam tu znajomego. Może coś będzie. Może coś odłożył dla mnie. Czas pokaże. Warto było zajechać. Zobaczymy tu w kontenerku. Nigdy nie wiadomo, co może być. Zobaczcie, jakaś stara betoniara. Ale tu nic takiego nie widzę.
Cześć, witaj.
No, zobaczymy, co tu słychać albo nie słychać. Patrzcie, hulajnoga dla dziecka małego. Tu pełno pierdółek. Jakaś Kurnberg, puszka. Ale współczesna. Patrzcie, jaki ładny rower był. Gazela. No jeszcze kurka chyba perelowski rower. No, ładny całkiem. Zobaczcie, jakieś nożyce. Ja sobie tu kuknę, luknę.
Pewnie, pewnie. Co w ogóle słychać u ciebie?
Nie no, powolutku jakoś. Dużo na głowie, wiesz, akurat w góry jadę, to sobie tu zajechałem do ciebie.
Ale zajrzyj do Pcimia.
Będę dzisiaj w Pcimiu.
Bo widziałem, bo ostatnio byłem w Rabce, to widziałem, że oni tam mają nawet dosyć materiału, jak przejeżdżałem tam.
Aha. Tak? No i dobra, może coś będzie.
Tylko ten przy starej Zakopiance, nie ten tam w głąb.
Wiem, który, bo ja tam właśnie tam jeżdżę, tylko, tylko tam.
Właśnie to tam.
Zobaczcie, jakiś ładny błotnik był kiedyś.
Patrzcie, tu jakaś lampa mosiężna była. Perelowska. Tutaj powiem wam, że się chyba asortyment nie zmienił. Z tego co widzę, jest jakiś rowerek współczesny. Idę teraz do środka zobaczyć. Oto patrzcie, lampy Siemensa, przemysłówki. No to jakieś złomy, złomy. Kuknę teraz do środka może co.
Pewnie, pewnie, że tak.
Chochelka jest dalej. Też ładna stara.
A nagrywasz teraz?
Tak? No trzeba jakiś materiał zrobić. Tiri ti ti. Kuken luken. Powiem wam, że chyba nic takiego nie ma. To jest ładna kanka, patrzcie. Też takich już nie robią. Wiecie, nigdy nie wiadomo, trzeba zajechać, co może ciekawego być. Trochę narzędzi starych, różnego rodzaju. Patrzcie, stara pompka. A, dobra. Widzę, że chyba nic dla mnie nie będzie tutaj dzisiaj. Ale warto było Zajechać. Dobra. Patrzymy tu. Klucz od Rometa. Całkiem ładny. Do wyczyszczenia, ale będzie ładny. Tu dużo rzeczy poznikało. Tu jest ciekawa rzecz. Zobaczcie. Homonto, ale metalowe. Dziwne takie. Nie widziałem jeszcze takiego. O, tym byłbym zainteresowany, nawet jako ciekawostka powiem wam, bo nie widziałem, pierwszy raz takie widzę. Popatrzcie. Stara ubijaczka. No tu tak więcej nic nie widzę. Ale klucz Homonto odkłada. Patrzcie, tu jakaś chłodnica czy coś. Nie wiem, co to jest. Dobra. Idę zobaczyć teraz tam na fałdy. Patrzcie, wszyscy wymieniają rowery teraz. Ile się rowerów nazbierało. O, tu taki mały, ładny. Zobaczcie, ile tego jest. I patrzcie, tu też jest gazela. To, co ja kupiłem przed chwilą, ale ta jest w brzydkim stanie do renowacji. No ale trochę oryginalnych części jest. To jest romecik składak, ale nie w oryginalnym malowaniu. Tu jakieś koła, tu jakiś skuter. Zaraz zamykają. Tu trochę złomu. Kuknę.
Na co ci tu humendo jest to?
Co?
To humendo.
A ja coś ty nie wiesz nawet na co.
Na co ci humendo? Nie, bo to jest humenda, nie?
Nie, kupiłem, ale dlatego, bo metalowe, nie?
Odrestauruję, kur.
Tutaj chłopak mi pokazał, zobaczcie, wydech. Można by wziąć ten wydech. Pogięty trochę, ale z PRL będzie. Zobaczymy ile i za ile. Ja już jestem na działce w górach. Wiecie co, powiem wam, że mało nagrywałem na tym drugim złomie, bo było przed 17, o 17 zamykali. Więc tak szybko, szybko, jeszcze tam załadunek jakiś był złomu, więc ciężki sprzęt pracował, ale powiem wam ogólnie rzecz biorąc, to udało mi się fajne fanty pozyskać. Zaraz wam pokażę co i jak. Dzisiaj dwa skupy złomu. Ogólnie mnie wyszło za wszystko 150 zł, więc powiem wam przy okazji, jadąc na działkę w góry, bo jestem na działeczce, Tam są fanciochy. Przywiozłem sobie trochę rzeczy. I słuchajcie, więc tak. Patrzcie na ten rowerek. Gazela. Ale wszystko w oryginale. Tu ma numer bity. Naklejka Rometa. Prawie zero rdzy. Jest tylko do wypucowania tych chromy. Zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma rdzy, jest brudny. Oryginalne opony. Dynamo. Przepiękna sztuka. Oryginalne naklejki. Nie no mega, powiem wam. Siodełko też oryginał. I za to u znajomego i tą chochelkę dostałem gratis. Za ten rowerek wyszło 20 zł. Na drugim skupie złomu, czekajcie, odstawię sobie kanister z benzyną. Na drugim skupie złomu najpierw zobaczyłem to homonto. Jest to dziwne homonto, powiem wam, bo jest metalowe, a zawsze było drewniane ze skórą. I słuchajcie, tutaj są w ogóle numery bite. <clears throat> Tutaj jest Hirsch jakiś i 6117 numer. Ten numer też jest powtórzony na pewno z którejś strony. Ale ogólnie ciekawa rzecz. Nie wiem, czy to nie jest homonto wojskowe. Jeżeli byście wiedzieli, to piszcie w komentarzach. I kolejne rzeczy, więc tak, za to homonto wyszło mnie stówka. Tak jak mówię, nie mogę kręcić, bo kończyli pracę, zamieszanie, kręcili się, więc ile jest pokazane na filmiku tego złomu, tyle jest. Ale słuchajcie, w drugiej kolejności wziąłem takie przyrządy medyczne. Wydaje mi się, że też są stare. Że kolekcjonerzy takich rzeczy też są. Zobaczcie, no jest tego troszkę. Tutaj jakieś takie pudełko. O, tutaj takie pudełko. To kolejne rzeczy medyczne. Tutaj mamy klucz. Fajny stary klucz też. Kolejne rzeczy to oliwiarka. Wygląda mi to na oliwiarkę wojskową. Trochę podobno do oliwiarki od karabinu maszynowego MG42 z II wojny. Tutaj kolejne rzeczy medyczne. Ładny klucz od Rometa. Jest powierzchowna rdza, ale to można łatwo usunąć. Tutaj kawałek sygnału, też z PRL-u. Też wziąłem, na części będzie. Tutaj taki wydech. Nie wiem, co to jest za wydech. Słuchajcie, wydaje mi się, że to jest chyba od MZ-y, CZ-y. Albo od WS-ki. Nie wiem, naprawdę nie powiem wam.
Ale fajne. I słuchajcie, za to zapłaciłem, za te wszystkie rzeczy w drugim rzucie zapłaciłem 30 zł. Więc to homonto plus te rzeczy wyszło mnie 130 zł, rower i chochla za 20, czyli łącznie 150 zł. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. A ja się z wami żegnam. Przepraszam, że po prostu tak mało pokazywałem ze złomu, ale no nie było czasu, zamykali skupy złomu i no było zamieszanie. Tak to bywa. Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!